Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Przewożenie broni w samochodzie stało się niemal powszechne. Uciekają się do tego na przykład ci, którzy używają jej w celach zawodowych lub dla ulubionej rozrywki, na przykład pracownicy organów ścigania, sportowcy, myśliwi. Wraz z nimi inni obywatele często korzystają z takiego transportu. Wynika to głównie z faktu, że kierowcy są częściej atakowani w celu rabunku, a ponadto na autostradach o dowolnym znaczeniu. Mowa tu zarówno o autostradach federalnych, jak i lokalnych. Takie ataki stanowią poważne zagrożenie dla ludzi, ich mienia, zdrowia i życia, więc kierowcy, zwłaszcza kierowcy ciężarówek, zintensyfikowali środki samoobrony. Ponieważ jest to bardzo specyficzny ładunek, należy dokładnie wiedzieć, jak przewozić broń, co mówią o tym obowiązujące przepisy, jakie są zasady, przepisy, zakazy, rodzaje kar za naruszenie prawa. Dlatego ci, którzy są zmuszeni uciekać się do takiej formy samoobrony, powinni szczegółowo zapoznać się z tym zagadnieniem. Transport broni w samochodzie. Należy podkreślić najważniejsze, transport broni myśliwskiej w samochodzie wymaga od jego właściciela wyraźnego spełnienia wielu podstawowych wymagań. Przewidują one obecność certyfikatów, dokumentów uprawniających do posiadania określonych rodzajów broni, ich transport, właściwe przechowywanie samochodu, a także inne niuanse. Charakterystyczne jest, że ruch broni w krajowej przestrzeni motoryzacyjnej i za granicą wyróżnia się szeregiem charakterystycznych momentów, o których również trzeba wiedzieć. Kto ma prawo do uzyskania pozwolenia na transport broni? Nie należy myśleć, że odpowiednie organy mogą zezwolić na transport broni każdemu, kto chce. Gdyby istniało takie bezkrytyczne prawo, jego konsekwencje byłyby nieprzewidywalne. Powinno ono przysługiwać tylko osobom odpowiedzialnym, samokontrolującym się, które nie wykorzystają go do niezamierzonych celów, zagrażających innym obywatelom. W związku z tym prawo ustanawia jasną listę osób, dla których takie zezwolenie jest dopuszczalne. Zawiera ona ograniczenia wiekowe, społeczne i inne. Tak więc tylko obywatele, którzy ukończyli dwadzieścia jeden lat, mogą uzyskać licencję. W drodze wyjątku taką licencję mogą uzyskać również młodsi obywatele, jeśli są personelem wojskowym lub już służyli. Prawo takie mają również ci obywatele, którzy służą w paramilitarnych strukturach państwowych, organizacjach, są posiadaczami stopnia specjalnego lub wojskowego, a także stopnia klasowego itp. Jeśli broń chce kupić myśliwy, warunkiem tego powinna być obecność potwierdzenia biletu, udokumentowane prawo do polowania. Próg wiekowy tutaj, co najmniej osiemnaście lat. Posiadanie broni sportowej z lufą gwintowaną może być dozwolone w obecności paszportu, zaświadczenia o statusie sportowym. W tym ostatnim przypadku wymagane jest również doświadczenie, co najmniej pięć lat, i uznane sukcesy w jakimś sporcie strzeleckim, w przypadku których dokumenty i pozwolenia na broń nie są wymagane. Prawo stanowi również, że istnieją szczególne przypadki, w których nie jest konieczne uzyskanie dokumentów pozwolenia na niektóre rodzaje broni zakupionej w celu samoobrony. Obejmują one specjalną broń pneumatyczną, pistolety o energii wylotowej nie większej niż siedem przecinek pięć dżula, różne rodzaje broni zimnej, kanistry gazowe itp. Można je kupić bez żadnych zezwoleń i zatwierdzeń. Można je kupić bez żadnych pozwoleń i zatwierdzeń w wyspecjalizowanych sklepach z bronią. Przeczytaj również, jak kierowca prawidłowo skomponował udane C V. Eksperci zdecydowanie zalecają jednak, aby osoby, które zakupiły taką broń, przewożąc ją w transporcie samochodowym, nie dały się oszukać i posiadały przynajmniej dokumentację potwierdzającą, gdzie i dlaczego została zakupiona, aby nie doszło do niechcianych dyskusji z funkcjonariuszami policji drogowej. Wtedy będzie można ją bezpiecznie przewozić. Należy zwrócić uwagę na jeszcze jeden ważny punkt w życiu. Broń można kupić bez specjalnych problemów, ale jeśli przy jej użyciu zostanie przekroczony format samoobrony i celowo lub przypadkowo popełnione zostanie jakiekolwiek przestępstwo, nieszczęsny właściciel będzie musiał odpowiedzieć przed prawem w pełnym zakresie jego surowości, co musi wykazać kierowca przewożący broń palną. Tak więc osoba zdecydowanie zdecydowała się rozważyć samoobronę i nabyć broń. Dokładnie przestudiował odpowiednie wymagania, zebrał wszystkie niezbędne dokumenty, uzyskał pozwolenie od organów ścigania na zakup i nabył pożądaną rzecz, aby podróżować z nią przez cały czas. Teraz nadszedł czas, aby przygotować się do drogi. Tutaj musisz wiedzieć, jakie dokumenty powinieneś mieć przy sobie na wypadek zatrzymania przez funkcjonariuszy policji drogowej, aby nie było z nimi nieporozumień. Nie trzeba dodawać, że paszport, prawo jazdy, wraz z którym trzeba będzie przedstawić pozwolenie na prawo do noszenia, transportu zakupionej broni. Taki dokument jest bardzo poważny, ponieważ bez niego kierowca ze strony funkcjonariuszy organów ścigania od razu będzie miał duże pretensje. Uzyskać takie oficjalne pozwolenie najłatwiej w jednym z oddziałów Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Termin jego otrzymania wynosi miesiąc od złożenia odpowiedniego wniosku wraz z całą niezbędną dokumentacją. Zasady wydawania takich zezwoleń reguluje odpowiednio dekret rządowy, zarządzenie Ministerstwa Zasobów Naturalnych. Kto nie musi przedstawiać zezwolenia według rodzaju działalności. Istnieją kategorie obywateli, którzy nie muszą przedstawiać dokumentu zezwolenia, ponieważ jest to część ich obowiązków zawodowych. Dotyczy to przede wszystkim tych obywateli, którzy są oficjalnie upoważnieni do korzystania z pojazdów silnikowych do transportu broni na wcześniej określonych i uzgodnionych trasach. Nie jest również konieczne przedstawianie dokumentów upoważniających osobom, w tym urzędnikom, które zapewniają transport broni, która nie wymaga specjalnej rejestracji. Lista osób, od których nie wymaga się posiadania pozwolenia, obejmuje również różne kategorie personelu wojskowego, funkcjonariuszy organów ścigania, którzy wykonują odpowiednie rozkazy i instrukcje w ramach obowiązków służbowych, załadowany lub nie. Istnieją ścisłe wymagania dotyczące formatu przewozu, niezależnie od rodzaju ładunku, czy jest to broń myśliwska, czy inna. Jednym z kluczowych wymogów jest to, że podczas podróży nie może ona znajdować się w stanie załadowanym, a magazynki muszą zostać wyjęte. Wynika to z wysokiego prawdopodobieństwa, że załadowana broń może samoistnie wystrzelić podczas transportu. Na przykład, jeśli koło samochodu uderzy w dziurę w drodze w wyniku silnego wstrząsu, możliwe jest, że spust zostanie zwolniony spontanicznie. Oczywiste jest, że taki nieoczekiwany, nieplanowany strzał może nie tylko przestraszyć kierowcę lub pasażerów samochodu, ale także zranić ich lub, co gorsza, doprowadzić do bardziej niepożądanych śmiertelnych konsekwencji. Zasady przewozu broni na terenie Rosji. Zasady przewozu broni myśliwskiej w samochodzie są obowiązkowe dla każdego, kogo dotyczą. Jednym z głównych wymogów dotyczących przewozu jest zakaz transportu załadowanej broni palnej w samochodzie, jak opisano wcześniej. Przeczytaj także różnice między duplikatem P T S a oryginałem, jak go sprawdzić i uzyskać. Drugi wymóg dotyczy obowiązkowego transportu broni w specjalnych pokrowcach, kaburach i innych urządzeniach. Dotyczy to nie tylko tych, którzy przewożą broń traumatyczną, ale także osób, które lubią polować. Niektórzy kierowcy przezornie zaopatrują się na czas transportu niebezpiecznej broni w specjalne sejfy, zapewniające wysoki poziom bezpieczeństwa. Amunicja powinna być transportowana za pomocą fabrycznych opakowań lub specjalnych pudełek wykonanych z tworzywa sztucznego sprzedawanych w tych samych sklepach z bronią, ale nie luzem, w pojemnikach, w których będą musiały się stykać, co również jest niebezpieczne. Do noszenia noży i innej broni ostrej wymagane są specjalne pochwy. Jeśli broń jest przewożona do innego regionu kraju, kierowca powinien mieć na to pozwolenie organów ścigania. Ponieważ w tym przypadku istnieje wiele ważnych praktycznych niuansów, eksperci zdecydowanie zalecają, aby przed podróżą szczegółowo dowiedzieć się, jak prawidłowo transportować broń, w tym format transportu broni traumatycznej, aby później podczas podróży nie było niepożądanych ekscesów, roszczeń do nich ze strony funkcjonariuszy organów ścigania. Ale co najważniejsze, że osoba na przewożonej broni ma ważne certyfikaty i inne dokumenty w komplecie. Jedna osoba może przewozić jednocześnie ograniczoną liczbę broni i amunicji, odpowiednio pięć i czterysta sztuk. W przeciwnym razie należy uzyskać pisemną zgodę odpowiednich władz, a także wsparcie towarzyszącego zespołu ochrony. Międzynarodowy transport broni. Przepisy dotyczące transportu międzynarodowego mają swoje własne niuanse, które różnią się pod wieloma względami od przepisów krajowych. Zasady te dotyczą również broni gładkolufowej o dużej mocy i są różne dla mieszkańców i nierezydentów kraju. Przede wszystkim nierezydent może przewozić przez granicę tylko broń sportową i myśliwską, jeśli posiada cały pakiet niezbędnych dokumentów. Istnieje kategoryczny zakaz importu broni. Z kolei mieszkaniec kraju ma prawo do importu nie więcej niż pięciu jednostek broni, w obecności wszystkich dokumentów towarzyszących. Obowiązkowe jest przeprowadzenie certyfikacji i kontroli celnej. Jednocześnie prawo wyraźnie wskazuje, w jakich przypadkach nie jest wymagana certyfikacja. Podobnie regulują wywóz zabytkowej broni z kraju. Należy to uzgodnić z władzami państwowymi. Konsekwencje naruszenia zasad transportu. Nieznajomość lub ignorowanie ustalonych zasad jest obarczone poważnymi karami. Wśród nich kary w wysokości od tysiąca do półtora tysiąca rubli, chociaż czasami grzywna może zostać znacznie zwiększona do osiemdziesięciu tysięcy rubli. Jeśli przestępstwo dotyczy broni palnej, sprawcy grozi odpowiedzialność karna w postaci ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności na okres do czterech lat, a także praca przymusowa przez ten sam okres. W szczególnych przypadkach przewiduje się również areszt na okres do sześciu miesięcy. Istnieją inne formy kary, więc ostateczna rada ekspertów jest jednoznaczna. Naruszenie zasad przewożenia broni w samochodach jest wysoce niepożądane i obarczone konsekwencjami.